Gmina Miejska Tczew uchwałą Rady Miejskiej z końca maja podjęła decyzję o rezygnacji z poboru opłaty targowej. Co to oznacza dla handlujących?
Na ostatniej sesji majowej Rada Miejska przegłosowała uchwałę w sprawie zniesienia opłaty targowej. Jest to opłata ponoszona przez wszystkich handlujących na terenie miasta. Poza miejscami do tego wyznaczonymi, jeżeli na przykład jest to budynek, za który jest odprowadzany podatek, czyli służy to bezpośrednio handlowi, to taka opłata nie, nie jest pobierana. Natomiast na obszarze miasta w każdym momencie, kiedy rozpocznie się czynność handlu, ktoś wystawi jakieś stoisko, to służby miejskie zgodnie z, z uchwałą, która zostanie uchylona, miały możliwość pobierania opłaty targowej określanej w stawkach przez Radę, której limity określa jeszcze ustawa o podatkach i opłatach lokalnych. Limit maksymalny, jaki można pobierać.
Dlaczego władze miasta zdecydowały się na zmianę przepisów?
Raz, że jest to, można powiedzieć, taka trochę ulga przy wzrostach powszechnie cen dla takich drobnych, małych podmiotów handlujących, a dwa, też koszty funkcjonowania tego poboru znacząco zaczęły rosnąć, że praktycznie się to nie bilansowało i można powiedzieć przynosiło straty. Wśród opłat dla osób pobieranych od osób handlujących, szczególnie na targowiskach miejskich, czyli Manhattan czy przy ulicy Targowej, to nadal obowiązują zarządzenia dyrektora Z U K określającego właściwe opłaty, takie jak eksploatacyjne, czy za wskazanie miejsca, za sprzątanie, to nadal obowiązuje. Targowa opłata to jest taki dodatkowy podatek, to taka opłata, która jakby oprócz tamtych wszystkich regulowanych innymi przepisami dodatkowo nakładała opłatę dla tych podmiotów od metra kwadratowego zajmowanego stanowiska i różniła się w zależności od rodzaju towaru, którym handlowano. Wahała się od dwóch złotych za metr do nawet piętnastu, więc, więc to było zróżnicowane. Teraz jej nie będzie, na pewno będzie łatwiej, jedna opłata mniej.
Dodajmy, że zgodnie z obowiązującym zarządzeniem prezydenta każdy podmiot prowadzący handel obwoźny ma obowiązek zgłosić się do Zakładu Usług Komunalnych w Tczewie w celu złożenia wniosku o zgodę na prowadzenie działalności handlowej lub usługowej. W tym celu musi również dołączyć pisemną zgodę zarządcy terenu, na którym będzie prowadzona działalność.